Dzień dobry, dzień dobry. Witaj, Pawle. Pawle, pytanie do ciebie, bo nie wiem, czy gdy leciał ten serial, to czy ty mieszkałeś w Polsce? Może cię cała fala i szał na Zbuntowanego Anioła i Natalię Oreiro ominęła?
Nie mieszkałem w Polsce.
No właśnie, no właśnie. A tu był taki wielki szał, dajcie znać, kto pamięta, był codziennie odcinek, wszyscy moi znajomi oglądali.
A to jakie lata były jeszcze, powiedz?
Wiesz co, chyba lata 2000, coś mi się tak kojarzy, bo pamiętam, że byłem nastolatkiem i że ładnie tańczyły te panie tam i
2000? W 2000 to mieszkałem jeszcze, ale nie kojarzę tego serialu.
coś się pewnie o tej ropie naczytał,
Może później. Później musiało być.
a ja
2000? Zbuntowany Anioł, już patrzymy.
i moi nastoletni znajomi.
Z młodości film, tak?
Tak, to serial był, to miało z 1000 odcinków, słuchaj.
A, to serial był.
Tak. I się dzwoniło, idziesz na dwór i tam była odpowiedź po zbuntowanym aniele.
A faktycznie, 98.
Tak.
Czekaj, to w 2000 to byłem, a nie kojarzę w ogóle tego serialu.
No dobrze. Dajcie znać, czy wy kojarzycie, tam Cambio Dolor, takie zaczynanie było, nie wiem, czy kojarzycie.
A może u nas było to później puszczane, nie wiem. Bo to wyprodukowany 98.
Wydaje mi się, że to mniej więcej lata 2000, bo pamiętam mniej więcej po swoim wieku, w jakim to wieku oglądałem. No i słuchajcie, była cisza, długo nic, jeżeli chodzi o tą Natalię Oreiro, no i wypłynęła. Wypłynęła i znalazłem w Rosji, kurczę, filmy nagrywa.
Ale to ona leci teraz, w piątek, w polskiej telewizji.
Co leci?
Zbuntowany Anioł.
Leci znowu Zbuntowany Anioł? No to ty musisz nadgonić.
Tak, no nie będę tu reklamował, tak, ale mogę tak nadgonić, tak. W piątki o godzinie 10 i 10:55, a więc chyba dwa odcinki.
Tak. A, żeby szybciej, tak. Tylko 3 lata <laughs> zejdzie tym tempem. Słuchajcie, zagrała w rosyjskim filmie dla dzieci.
Właśnie, pierwszy odcinek został wyemitowany, mój drogi, 22 października 2013 roku o godzinie 13:30. No to jest...
Nie, to jest absolutnie niemożliwe. To musiało być wcześniej.
Tak mówi Wikipedia.
To kłamie. Na bank to było wcześniej. Musiało być wcześniej. Ja pamiętam,
Osiągnął 8,53 udziału w rynku telewizyjnym.
musiało być wcześniej. Słuchajcie, dajcie znać, kiedy Zbuntowany Anioł leciał w Polsce. Natomiast oto film w Rosji, czyli dołącza do grona aktorów, którzy jeżdżą do Rosji kręcić filmy. Tu film dla dzieci, więc nie wiem, jak to traktować. List do Dziadka Mroza i mam fabułę dla ciebie.
Jeżeli chciałbyś posłuchać, bo akurat fabuła mi się podoba. Jest mężczyzna, jest prawnikiem i żyje według zasad, taki jest poważny i ma syna.
Mhm.
I ten syn znajduje gdzieś tam w szafie listy do dziadka Mroza z dzieciństwa tego ojca. No i postanawia je wysłać. No i one docierają do tego dziadka Mroza i zaczynają się spełniać na te marzenia tego ojca z dzieciństwa, a wśród jego marzeń z dzieciństwa był ślub ze zbuntowanym aniołem. No i taką pętlę zrobiłem, no i ta Natalia Oreiro się tam pojawia, no i ślub będzie.
Tu sprawdzam, jeszcze tu mam, że w 2001 roku.
Tak. No widzisz, tak, wiedziałem, mówiłem, że to około 2000.
Musiałem kilka AI-ów tu się ten zapytać.
Ja pamiętam, że mój kolega, który mówił, że musi obejrzeć Zbuntowanego Anioła, on nie miał brody, a później już miał przez całe dorosłe życie brodę, a wtedy nie miał, więc musiało to być w latach 2000.
Na jedynce.
No to ja z tobą nie pogadam o Zbuntowanym Aniele, to ja muszę kogoś zaprosić i powspominać.
No nie, niestety to tutaj
Dajcie znać w komentarzach, jakie wam sceny i jak ten serial pamiętacie. A ja mam dla ciebie inny serial z dubbingiem, czyli wypowiedź Sołowiowa po tym spotkaniu w Waszyngtonie.
w Stanach?
No nie jest zbyt szczęśliwy.
Smutno będzie, coś czuję.
No, ale mamy tak, że pierwsze słowo jego jest po rosyjsku, a potem wchodzi nasz dubbing i zobaczcie, jak on jest zbliżony.
Tak.
Tylko musicie od razu słuchać.
Noc minęła. Iluzji już nie ma.
Ten zapas czasu, który mieliśmy, okazał się, no jakby wszystko, zapas się skończył. To znaczy teraz oczywiście można pewnie mówić i o duchu Anchorage, który się wytrząsnął. I co do tego, cały czas mówiliśmy, kiedy ocenialiśmy Trumpa, to dzień dobry. Mówiliśmy o tym, że trzeba oceniać po czynach. No i teraz przyszły czyny.
No i teraz przyszły czyny, Rosjanie odbili się od...
Ale co, sam jakichś kredytów ci zabrakło na tego AI-a, tam widzowie, pomóżcie, bo widzę, że ten AI tak na tym Sołowiowie to zwalnia dosyć mocno.
Wiesz, jakie to drogie, żeby głos Sołowiowa?
No ledwo sobie coś radzi.
Nie, no on tak chyba mówi, wiesz, on tak przyspiesza, my też przyspieszamy, zwalniamy.
A, on tak mówił wolno. Ja wiem, ale tak mówił, jakby się AI trochę miał za moment ten zepsuć.
Nie, on tak zawiesił, zadumany tak głos i tak zszedł niżej, bo on tam też, wiesz, wyżej, niżej mówił, ten AI musiał to dostosowywać.
Mhm. No, to może się pogubić AI na Sołowiowie.
Natomiast bardzo mi się podobało, że tego pierwszego słowa nie przetłumaczył i takie przejście płynne było i kurczę, naprawdę daje radę.
Mhm.
No ale teraz wnioski. Wnioski z tego, co usłyszeliśmy. Smutny jest Sołowiow.
Smutne.
No i tak trochę Dimon mówi. On ostrzegał przed Trumpem.
No.
Wy tam te uściski i te uśmiechy i to, że lubi Putina, to wy tego nie oceniajcie. Oceniajcie po czynach. No a teraz te czyny, ten Rosniew, ten Łuko i to wszystko. Nawet tych czekoladek nie chciał, wysłał ten do Luna, ona się nazywa, tego Kiryła, do Luny wysłał, bo Trump nawet tych czekoladek nie zjadł.
Tak. No.
No,
Paulina po polsku, tak.
do Pauliny. Luna to Paulina?
Tak.
Aha, okej.
Tak mi się wydaje. Piszcie.
No dobrze. Luna to jest księżyc, ty.
No też.
A Paulina to nie księżyc.
No dobrze, słuchaj.
No dobrze.
Mam dla ciebie dobrą informację
Mhm.
od naukowców, więc pewnie będziesz chciał posłuchać, bo ty trochę lat już masz.
Pamiętam premierę Zbuntowanego Anioła, to ćwierć wieku temu było, kurczę.
Tak. Tak. Tak.
No.
No i naukowcy odkryli dane dotyczące twojego mózgu.
Tylko mojego, czy tak ogólnie?
Ogólnie, ogólnie.
<laughs> Czy ktoś mnie tu obserwuje?
<laughs> Ostatnio, wiesz, tam pytałem w ten odnośnie, czy będziesz bogaty, nie? No to teraz mówię, jak tam z twoim umysłem, czy warto tutaj inwestować, tak?
Mhm.
No i podobno spokojnie będziesz mógł pracować do 65 roku życia, a nawet do 75.
Jeżeli chodzi o mój umysł, czy
Tak. Tak.
ogólnie, że ludzie tak umysłowo?
Ogólnie okazuje się, no poza oczywiście jakimiś chorobami, jakimiś innymi rzeczami, że normalny mózg osiąga szczyt rozwoju dopiero w wieku 65 lat.
Mhm. To niekoniecznie. Jesteśmy najmądrzejsi wtedy?
Czyli się rozwija. Tak.
A to ty też się jeszcze rozwijasz.
Ja się jeszcze jestem młodzieniaszem.
Można powiedzieć, że masz dziecinny jeszcze mózg, to znaczy nie w pełni ukształtowany.
Ja mam taki nastoletni, a ty masz dziecinny.
A ja tak lat 13, takie pomysły, tak.
Nie no, co nastoletni to ja, a ty tak lat, wiesz, 8-9.
A 8, tak, tak, dobrze.
No.
Czy to zobacz, jak mi się te linie rozjeżdżają czasowe, jeżeli chodzi o myślenie, jeżeli chodzi o pocieranie, to na drugiej stronie, <laughs> według tych twoich badań.
No.
To...
No tak, to nie można się kłócić z naukowcami.
No nie.
Tutaj też mam informację, jak macie więcej lat niż 65, że do 75 roku życia mózg przechodzi w pełną stabilność emocjonalną i wewnętrzną równowagę.
Mhm. Czyli dopiero wtedy to niektórzy nie dożywają.
Tak. No nie dożywają.
To smutne akurat, no ale to nie spodziewałem się. Myślałem, że gdzieś koło 40, To jesteś takim już w pełni ukształtowany i...
To inne narządy masz w pełni ukształtowane.
Aha. Czy tam się już nic nie zmieni?
Ty jeszcze nie? <laughs> Ty jeszcze nie.
Czy tam się już nic nie zmieni? No dobrze.
No.
No ale że mózg tak długo.
Tak, że mózg właśnie.
Ja wręcz myślałem, że po tym okresie dziecięcym, tak mi się wydaje, że kiedyś czytałem taki tekst gdzieś, że po tym okresie dziecięcym już ten rozwój mózgu spada i zanikają te połączenia między neuronami i wręcz się zaczyna taka powolna degradacja, dlatego mamy problem w dorosłości się uczyć tak szybko w stosunku do dzieci.
No. No nie, no tu są trochę inne dane, tak, że wiesz, być może
Czyli to wymówka jest nasza, że my nie chcemy się po prostu uczyć.
trochę tak, natomiast no, ten mózg cały czas gdzieś tam się rozwija, no zbierasz te informacje, tak, nie.
Mhm.
Takie są dane, tak? Ja nie jestem naukowcem, a więc tutaj nie dyskutuję.
Ja mam wrażenie, że mój mózg jest troszeczkę jak taki PC z Windowsem 9.8, że tam na dysku cały czas brakuje miejsca.
W milenium, okej.
Jak ja się uczę nowych rzeczy, to mam wrażenie, że zaczynam zapominać te starsze.
To ci coś... A, okej.
I tylko ten zbuntowany anioł mi tak został.
Piszcie jak u was. I tak i tylko ten zbuntowanego anioła coś chce wyprzeć, ale Mateusz broni.
<laughs> Ja tam mam ostatnią osobną szafę. Tak, ale serce mi się kraja, że ona tak w tej Rosji. No nie, no to nie mogę przeboleć.
No dobra, słuchaj, no to teraz przenieśmy się do Imperium Rosyjskiego.
Mhm.
No bo w Dumie jest, że tak powiem, ciekawa ustawa, czy taka odezwa odnośnie mieszkańców Moskwy.
Okej.
Tu mieszkańcy Moskwy poprosili posłów, nie wiem, czy to ustawą można, chyba nie, to oni muszą do UNESCO napisać, ale poprosili, żeby moskiewskie garaże zostały wpisane na listę UNESCO, dziedzictwa tego takiego, nie?
A jaki jest powód?
No tu aktywiści twierdzą, że wyburzanie garaży, bo podobno się to odbywa, zwiększa liczbę rozwodów i obniża dzietność.
A, bo mężczyźni idą do garażu, żeby nie słuchać żony, tak? I tam siedzą.
No, że nie mogą się odstresować.
No właśnie, i to narasta potem.
I wtedy, wiesz, oni nie mają tego swojego azylu, muszą w tym domu.
Nie mają tam, a tam w garażu plakat Natalii Oreiro, popatrzą.
Tak, Natalii, zbuntowany anioł, koledzy, wiesz, no przyjemna atmosfera, tak, podumasz sobie tutaj, poplotkujesz, nie, tam pośmiejesz się, wracasz wyluzowany, już ci nie przeszkadza, wiesz, nic w domu, jesteś zadowolony.
To tak, trochę dumy i przyjemnie, tak. Tam cambio dolor w radiu, no. I wracasz i... A za 2 godziny i tak idziesz spać, to wytrzymasz.
Tak.
No tak, no. Ale to UNESCO?
No, a w razie czego tam znowu do tego garażu coś tam pomajsterkować też można, no.
Ale to Oni chcą wpisać na UNESCO, bo poprawia nastrój, to my byśmy Ministerstwo Satyry do UNESCO mogli zgłosić.
No możemy. Nie no, że to jest takie dziedzictwo narodowe.
Jakbyśmy tu mieli znaczek, że no dziedzictwo.
O to chodzi. No.
I tu byśmy se znaczek dali, nie? Tam chronione przed...
UNESCO. No.
Właśnie, jakbyśmy mieli chronione przed UNESCO, to chyba demonetyzacja nas YouTube'a nie ten, bo my mówimy zaraz, zaraz, UNESCO.
No. Zaraz, z UNESCO.
No to <laughs> dzwoń do UNESCO, YouTubie tam, <laughs> nie do nas pretensje.
No.
Dziedzictwo naruszasz.
No ale to jest ciekawy pomysł.
O, procesy.
Ja mi się akurat bardzo często tak negatywnie mówimy, a tu trzeba pozytywnie pochwalić, że to jest ciekawy pomysł.
Ja pamiętam jedną historię z garażu, której nie puściliśmy tam o kotku. <laughs> Tak źle mi się kojarzy to.
Nie przypominaj mi tego.
Do końca życia będę pamiętał, to nie. To za to nie, za to by była Haga. Nie UNESCO, tak, więc nie. No dobrze, dobrze, słuchajcie, zapraszamy na godzinę 9.
Nie proście o tą historię o kotku, bo nie będzie.
Nie, ona nie może się nigdy pojawić, bo nie dostaniemy znaczka UNESCO. Zapraszamy na godzinę 9 na Kremlinkę Show. Tam już poważniejsze informacje. Trzymajcie się, cześć. A i podbijajcie, polecajcie nasze materiały na ministerstwie, bo mało ludzi o nas wie, a jeżeli UNESCO, no to tam trzeba jakiś taki większy pewnie kanał zgłosić. Cześć.
Cześć.